Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z zakupami. Ostatnio byliśmy w kilku sklepach, no i coś tam sobie kupiliśmy. Kupiłam też kilka prezentów, jednak są to rzeczy bardzo, bardzo drobne, bo my nie kupujemy sobie w rodzinie prezentów, my dorośli nie kupujemy sobie prezentów, tylko raczej dzieciom kupujemy. A w tym roku to są nasze ostatnie święta tutaj w Anglii. I po prostu postanowiłam, że takie drobniutkie prezenty zrobię mojej rodzinie, moim braciom, więc mam nadzieję, że się ucieszą, <laughs> chociaż z takich bardzo, bardzo, bardzo drobnych prezentów. Więc dobra, zaczniemy może od Primarka. Byliśmy w Primarku, w H&M-ie, w Superdrugu, tutaj chyba jest coś ze sklepu Peacocks, w Lushu, więc trochę wszystkiego będzie. Dobra, zaczniemy może od Superdruga, bo tutaj mam pierwszą tu reklamówkę. W ogóle to ostatnio nagrywałam dla Was już ten haul chyba wczoraj, ale po prostu było tak okropne światło, że mówię, nie no, nie wstawię tego. Dzisiaj jest już trochę lepiej, jest jaśniej na dworze, wczoraj było strasznie szaro, ale coś tak widzę po chmurach, że tutaj nie zapowiada się jakaś rewelacyjna pogoda. No dobra, to zaczniemy teraz od Superdruga. No więc tak, w Superdrugu kupiłam sobie dwa opakowania takich płatków kosmetycznych, które kosztowały, zaraz Wam powiem, daj mi ten drugi, o ten. Nie, to nie ten, tutaj mam paragon. Kosztowały funt 89, takie jedno opakowanie. Jedno mam już otwarte i powiem Wam, że one są naprawdę rewelacyjne, bo one są jakby zszyte tutaj po bokach, na końcach, więc nie rozdwajają się, są świetne naprawdę. Następnie kupiłam sobie rzęsy sztuczne z Ardell Natural Style. Ponoć są dobre te rzęsy, zobaczymy, jakie będzie mi się aplikowało. I tak powiem Wam, że bardzo mi się podoba, bo one rzeczywiście wyglądają bardzo naturalnie, możecie zobaczyć. Po prostu nie są jednej długości, tylko są naprawdę, jest tu kilka długości. Bardzo, bardzo naturalnie naprawdę wyglądają, chociaż są mega długie. Nie wiem, czy ktoś ma tak długie rzęsy swoje naturalne, ale ogólnie wyglądają naturalnie. Wam powiem, w porównaniu tych innych, co tam były, to ten chyba mi się najbardziej podobały. Ja kiedyś sobie kupowałam sztuczne rzęsy i nigdy, uwierzcie mi, nigdy nie udało mi się ich nakleić, więc mam nadzieję, że w tym <laughs> roku na święta sobie je jakoś zaaplikuję. Nie wiem, może mój chłopak mi pomoże.
I są pieniążki.
Tak, i są jeszcze pieniążki, zaraz pokażemy.
Ja
Więc mam nadzieję, że Dobrze, więc mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę w tym roku, bo chciałabym właśnie bardzo na święta mieć sztuczne rzęsy, no ale zobaczymy.
pokażę.
No i dobra, te rzęsy kosztowały 4,39, więc całkiem przyzwoita cena. Powiem Wam, że myślałam, że rzęsy są droższe. I ostatnia rzecz, którą chciałam pokazać Wiktoria, proszę, tutaj masz te pieniążki. To są takie pieniążki z czekolady, mam nadzieję, że kojarzycie je, bo to jest smak mego dzieciństwa, po prostu uwielbiałam takie słodkość.
Ja też używałam też.
Też takie uwielbiałaś?
Mhm.
Jak byłaś mała?
Nie.
A kiedy?
Duża.
Jak duża byłaś, tak? Teraz, tak? Lubisz? I one też nie były drogie, kosztowały 50 pensów, więc to było na tyle, jeżeli chodzi o...
50 pensów.
To było na tyle, jeżeli chodzi o Superdrug. Teraz przejdziemy może do Primarka. No i tak, jak zwykle w Primarku kupiliśmy chyba najwięcej. No dobra, zaczynamy od razu. Kupiłam sobie taki stroik, który kosztował 3 funty. Taki świąteczny. Muszę go w końcu rozpakować i położyć na stół.
Ja też podam.
Proszę, pokaż. To jest stroik
Też stoi to ta do wujka Majta.
na święta, tak? Nie, nie dla wujka Marka. To ja sobie kupiłam. Tutaj jest świeczka, która chyba troszkę pachnie tak delikatnie. Masz, bo ładnie pachnie.
Tak.
Dzisiaj mamy zakupy ze specjalistą. Mi się bardzo podobają takie stroiki, bardzo podoba mi się, jak dziewczyny robią je same, jednak ja nie umiem takich chyba rzeczy robić.
Mi też poda.
Może też tu brakuje mi chęci, ale po prostu postanowiłam, że sobie kupię i tyle. No i tak powiedziałam, 3 funty kosztował. Następnie mamy rewelacyjne skarpety, które kupiłam moim braciom. Jedne są takie z reniferem, z uszami, proszę. A drugie są z Mikołajem. I jedna taka para kosztowała 4 funty i co mi się podoba, tutaj z tyłu można napisać od kogo, dla kogo, więc <laughs> fajne. Podoba mi się, rewelacyjne. No i następnie mam tutaj bluzeczkę, którą podaruję memu bratankowi. Tak ona wygląda z fajnym jakimś takim potworkiem i ona jest na rozmiar 2-3 lata. On jeszcze tylu nie ma, ale dawno go nie widziałam. On zawsze był taki pulpecik. Więc ten rozmiar mniejszy, 18-24 miesiące, wydawał mi się, że będzie za mały, więc kupiłam po prostu większy, najwyżej będzie troszeczkę za duże, trudno urośnie, lepiej kupić za duże niż za małe. I ta bluzeczka kosztowała 5 funtów. Następny prezent to coś, co kupiłam mojej bratowej. Jest to taki kubeczek sowa. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy będzie ona z niego pić, ale mi się osobiście bardzo, bardzo podoba. I on kosztował 2 funty. Następnie kupiłam takie bransoletki. Możesz pokazać? No pokaż do kamery.
Jest.
Takie bransoletki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 bransoletek. Tak one wyglądają za funt 50.
Następne rzeczy to piżama. Kupiłam sobie piżamkę w Primarku. Tak oto ona wygląda. Ja bardzo lubię primarkowe piżamki. Tutaj są taka najzwyklejsza piżama, krótkie spodenki i bluzeczka. Ja takie piżamy bardzo lubię.
Ja też tak pisałam.
Też lubisz takie piżamki. I ona kosztowała 5 funtów. Kolejna rzecz to spódniczka. Kupiłam sobie spódnicę. Taka zwykła, prosta, materiałowa, która kosztowała 8 funtów.
8 funtów.
Ja bardzo lubię takie spódnice. Ta mi się podoba, bo jest taka cieplejsza.
Ja też tak funtów.
<laughs> Następna rzecz to koszula mego chłopaka, która jest trochę pognieciona, bo tu ostatnio ją przymierzał. Taka zwykła szara, ale całkiem fajna. Ale powiem Wam, że nie wiem, ile kosztowała, bo mój chłopak oderwał od niej już metkę, ale chyba coś koło 10 funtów, nie pamiętam. Następna rzecz to nie marynarka, a kamizelka. Już Wam pokazuję. O. Mój chłopak uparł się na kamizelkę w tym roku, na święta po prostu i sobie kupił. Ona jest tak samo jak koszula, one są slim fit,
Ale to
czyli takie bardziej przylegające do ciała. Mój chłopak jest szczupły, więc no jemu dobrze w takich krojach. Następna rzecz to buciki, oczywiście wiadomo czyje, tak.
to moje.
One kosztowały 4 funty, są takie bardzo fajne, brokatowe, błyszczące, fajne, księżniczkowe. Będą na święta, tak, te sukienki.
Mi też się budujący.
Tobie też się błyszczą, no, rączki. Następna rzecz to krawat, który ja wybrałam memu chłopakowi, taki świąteczny wzorek, ale też nie wiem, ile kosztuje, bo też cena oderwana. Następna rzecz to rajstopy, tym razem dwusetki. Są to rajstopy, które tutaj mają normalnie na górze rajstopy, a tutaj jest materiał taki jak skarpeta. Nie wiem, czy tutaj będzie widać w aparacie, ale one są naprawdę fajne. Ja miałam też takie, ale zostawiłam je po prostu w Polsce. One są mega, mega ciepłe, naprawdę na taką konkretną zimę. Tutaj może nie za bardzo się przydadzą, ale w Polsce na pewno by się przydały takie na taką naprawdę prawdziwą zimę. I kosztowały tylko 4 funty. Kolejna rzecz to naszyjnik. Ja nie mam takiego żadnego takiego dużego naszyjnika, a bardzo mi się one podobają u innych dziewczyn, więc postanowiłam sobie po prostu kupić. I on kosztował 5 funtów. Bardzo, bardzo mi się podoba, naprawdę. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o Primark. Potem byliśmy jeszcze w sklepie, który nazywa się Adams, o którym Wam już kiedyś opowiadałam. Tam kupiłam sobie takie ciepłe skarpety, które kosztowały 2 funty. Są one takie, są to skarpety takie termiczne, Ja je noszę jako kapcie, po prostu nie mam kapci, tylko noszę takie właśnie skarpetuchy. I mam dwie pary, znaczy miałam dwie pary, ale jedna mi się porwała, więc kupiłam sobie jeszcze jedną parę, żeby po prostu mieć na zmianę. One są tak ciepłe, że po prostu jest masakra, naprawdę rewelacyjnie grzeją. No i tak jak powiedziałam, ja je noszę po prostu zamiast kapci. Potem byliśmy w Peacocksie i tam kupiłam sobie skarpety kolejne. Jedne są takie fioletowe, drugie różowe, czerwone, coś w tym stylu. I one kosztowały 5 funtów, są to też takie trochę cieplejsze. Te rajstopy, skarpety. Po prostu takie zwykłe. No i dobra, teraz przejdziemy może do H&M-ie.
No i tak, w H&M.
Nie kupiliśmy też dużo. Kupiłam sobie sweterek, który był na przecenie. Był przeceniony z 10 na 7 funtów. Wygląda on w ten sposób. Mi się on bardzo podoba. Ale jak pachnie, po prostu przed zapachem Lusha. <laughs> Rewelacyjnie pachnie. Więc tak on wygląda. On przechodzi z takiego granatu w czerń i w róż. Bardzo mi się podoba. Fajnie wygląda. Będzie fajnie wyglądał, mi się wydaje, do leginsów albo właśnie do grubych rajstop. Bardzo lubię takie swetry, naprawdę. Kolejna rzecz to rajstopy Wiktorii, takie, które będą pasować do jej bucików, też takie brokatowe, które są w środku mięciutkie, normalne.
Jedzie.
I to było na tyle, jeżeli chodzi o H&M. I teraz przejdziemy do Lusha. W Lushu mój chłopak zrobił mi prezent i kupił mi dwie kule do kąpieli. Jedna to jest Father Christmas, czyli po prostu Święty Mikołaj i ta po prostu pachnie, po prostu proszę powąchaj, nieziemsko po prostu. Zobacz, jest po prostu, oj, o, Mikołaj. Ale szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu, to jest naprawdę tak słodki zapach, ojejku. Przepiękny. A drugi zapach nazywa się Dragon's Egg, czyli jajo smoka. I to jest taki bardziej już kwaskowaty jakby zapach, taki bardziej cytrusowy. Ale też bardzo fajnie wygląda. To jest, proszę powąchaj. Ładnie pachnie?
Tak.
To jest po prostu takie, no jajko. <laughs> Zwyczajne jajko, ale naprawdę fajnie pachnie.
Ja lubię, ja to nie przecenię.
Ty lubisz jajko niespodziankę? Wow. Więc tak to wygląda. Ale szkoda naprawdę, że nie można przesłać Wam zapachu.
Bo są naprawdę, obie te kule są przecudowne po prostu. Dobra, chowam. No i co? I to było na tyle. Filmik był dosyć szybki. Mam <laughs> nadzieję, że wszystko pokazałam, nie zanudziłam Was i że po prostu zakupy się spodobały. Ja teraz smykam trochę ogarnąć mieszkanie, po prostu muszę zacząć robić świąteczne porządki, chociaż już jakiś czas temu zaczęłam, ale wiecie, trzeba to na bieżąco robić.
I muszę ze mną
Tak, i będziemy razem sprzątać, prawda?
bo ja nabaniłam.
Nabałaganiłaś właśnie.
Ja nabiłam będzie.
Wiecie? <laughs> Dobra, to uciekamy sprzątać. To do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Pa.
Kto to język pracuje? Ale Wiki niegrzeczna. Nie z tej strony. Tu.
<laughs>
Tu. Tu jest oko aparatu. O, tu patrzy aparat.